Cześć! Witajcie na internetowych warsztatach z Gokisem. Chciałam Wam dzisiaj pokazać, jak szybko i łatwo można wykonać fajną ozdobę na Wielkanoc. Takie oto jajeczka wykonane z tektury i serwetek bardzo fajnie ozdobią nasz dom i wprowadzą świąteczną atmosferę. Także zapraszam do obejrzenia filmiku. Do przygotowania naszych warsztatów Potrzebne, potrzebna będzie tektura, nożyczki, patyk do szaszłyka, ołówek, pędzel, jasna farba, klej, sznurek, serwetka, piórka, sznurki oraz y, kokardki i szablon do wycięcia jajka. Pierwszą rzeczą, jaką zrobimy, to jest odrysowanie szablonu naszego jajka na tekturze. Odrysowujemy. To samo jajko odrysowujemy na serwetce. Odrysowujemy raz, natomiast wycinamy serwetkę złożoną, co nam daje dwa jajka, które potrzebne są do przyklejenia na jednej i na drugiej stronie. Odrysowujemy, wycinamy. Ja już tutaj z serwetki mam, mam jajka wycięte. Wytnę z tektury. Tak przygotowane jajko nabijamy na patyk. Tutaj w tekturę wkładamy patyk od szaszłyka. Bierzemy jasną farbę. Farba może być akrylowa, może być plakatowa, może to być również farba do ścian. Ważne, żeby była jasna. Za pomocą pędzla malujemy jajko. Ja już sobie tutaj wcześniej wymalowałam, przygotowałam takie jajko, żeby było szybciej. Wobec tego nabiję je tylko na patyk. O. Tak przygotowane jajko smarujemy klejem.
Dokładnie dookoła nakładamy klej. Przyklejamy wycięty kształt jajka z serwetki. Pamiętajmy, że serwetka ma trzy warstwy. Nas interesuje tylko ta z nadrukiem, ta wierzchnia. Wobec tego te dwie mm, ściągamy, dolne, i zostają nam tylko te ładnie ozdobione. Przyklejamy delikatnie. Serwetka jest bardzo delikatna, więc żeby jej nie podrzeć, również musimy ją delikatnie przyklejać. Z jednej strony, teraz smarujemy z drugiej. Robimy dokładnie to samo. Przyklejamy, wyrównujemy. Mamy przyklejoną serwetkę z jednej i z drugiej strony jajka. W związku z tym, że ta tektura jest dosyć gruba, ona tutaj brzeg ma taki brzydki, więc smarujemy ten brzeg klejem bardzo mocno. Dajemy sporo kleju z każdej strony. Bierzemy sznurek. Sznurkiem oklejamy jajko dookoła. Równiutko, tak żeby nam się trzymało. Odcinamy nadmiar. Najgorzej będzie przykleić tutaj przy patyczku. O, w ten sposób. Tak, przyklejone jajko, ozdobione. Jeszcze tutaj coś odpadło. Powolutku trzeba przykleić. O, w ten sposób ozdobione jajeczko serwetkami i sznurkiem. Dodatkowo ozdabiamy piórkami, wstążką albo jakimiś sznureczkami, w zależności co mamy w domu, co nam się podoba, co nam się kojarzy ze świętami.
Ja tutaj zwiążę piórka, trochę poklejone palce. O, przyklejamy, tak, wiążemy naszą kokardkę na patyczku. I jajko mamy gotowe. Nasza ozdoba wielkanocna, własnoręcznie wykonana, jest już gotowa. Do ozdobienia naszych jajek możemy użyć yy, wstążeczek, sznureczka z rafią, samej rafii, piór, piórek, cokolwiek, cokolwiek nam się kojarzy ze świętami, cokolwiek nam się podoba, możemy użyć do ozdoby tych jajek. One są bardzo łatwe w wykonaniu, dlatego bez problemu zrobią je dzieci. Są to produkty, które na pewno macie w, w domach, więc nie musicie po nie wychodzić. Takie ozdoby możecie użyć do dekoracji bukietów, stroików, kwiatków. Na pewno znajdą szerokie zastosowanie w Waszych domach. Dziękuję za obejrzenie filmiku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Mam nadzieję, że jajka będziecie wykonywać w domu. Dziękuję za uwagę i pozdrawiam.